Cześć, nazywam się Łukasz Kot i jestem fizjoterapeutą, a w tym materiale pokażę Wam, jakie w mojej ocenie są najlepsze ćwiczenia do zachowawczego leczenia uszkodzenia stożka rotatorów. I warto tutaj, warto, nawet trzeba od razu tutaj wspomnieć, że uszkodzenie stożka rotatorów może mieć wiele różnych odmian. Może to być uszkodzenie, podrażnienie dosłownie jednego z tych mięśni, jakieś przeciążenie, a może być to uszkodzenie, które będzie wymagało interwencji chirurgicznej. Teraz po zabiegu operacyjnym nasze postępowanie, fizjoterapia wygląda całkowicie inaczej. Musimy tutaj uwzględniać, jaki to był zabieg, trzymać się pewnych ustalonych założeń, na bieżąco to kontrolować, zmieniać. Nie ma tutaj jakby jednego schematu. Rzeczy, które pokazuję tutaj, będą przydatne przy uszkodzeniu stożka rotatorów, które nie wymaga leczenia operacyjnego, czyli w momencie, gdy nie mamy jakiegoś zerwania mięśni, tylko możemy mieć jakieś przeciążenie, spadek, zanik siły mięśniowej, ale nie wymaga to operacji. Ok, przejdźmy już do samych ćwiczeń. Zacznijmy od ćwiczenia, które jest bardzo delikatne, chyba najdelikatniejsze, najłagodniejsze z tych wszystkich, od którego praktycznie na każdym etapie możemy sobie zacząć. A będzie to ćwiczenie, które możemy określić jako wahadło. Potrzebujemy do niego krzesło albo cokolwiek innego, gdzie będziemy się mogli stabilnie podeprzeć. Ustawiam się w ten sposób, aby mój staw ramienny, moja ręka swobodnie mogła sobie zwisać. I jedyne rzeczy, które robię, to wykonuję takie luźne krążenia. Może to być przemieszczenie mojej ręki z prawej do lewej, po przekątnej, z góry na dół, ale warto, aby ten zakres ruchu był kompletnie luźny i pozbawiony bólu. Po co nam takie ćwiczenie, takie ustawienie? Zapewnia nam delikatną trakcję w stawie ramiennym, zapewnia nam rozluźnienie wielu struktur wokół stawu ramiennego, tkanek miękkich wokół stawu ramiennego i dzięki temu, dzięki takiemu ustawieniu możemy uzyskać nieco większy zakres ruchu stawu ramiennego, niż byśmy wykonywali ten ruch w pozycji stojącej. Więc warto to ćwiczenie wdrożyć zawsze na początku, nawet wtedy, kiedy jesteśmy w jakimś ostrym stanie bólowym, to ćwiczenie oprócz mobilizacji, oprócz zwiększania zakresu ruchu, będzie także wartością pod kątem redukcji samego bólu. Ok, drugie zadanie, równie proste i równie e, bardzo wartościowe, jeśli chodzi o sam początek rehabilitacji, a będzie, on, będzie ono polegało na retrakcji łopatek, na pracy łopatek. Na czym ta praca łopatek polega? Najprościej mówiąc, możemy sobie to wyobrazić tak, jakbyśmy chcieli nasze łopatki zbliżyć do siebie, czyli mówiąc inaczej, ściągnąć te łopatki, ale jednocześnie je obniżyć, czyli dążymy do czegoś takiego, a nie dążymy do czegoś takiego. Nie chcemy łopatek ściągnąć i unieść, chcemy je ściągnąć i obniżyć. Albo tak jakbyśmy kierowali na przykładowo prawą łopatkę do lewej kieszeni z tyłu spodni. Ruch ten staramy się wykonywać płynnie i w pełnym możliwym zakresie ruchu. Wykonuję ten ruch, ściągam łopatki i powoli wracam do tej pozycji wyjściowej. Ściągam łopatki i powoli wracam do pozycji wyjściowej. Kolejną ważną rzeczą przy wykonywaniu tego ćwiczenia jest utrzymanie głowy w takim samym ustawieniu przez całe wykonywanie ćwiczenia. Nie chcę uciec do takiego ustawienia, ponieważ to wygeneruje niepotrzebne napięcie w obszarze kręgosłupa szyjnego, a także obręczy barkowej. Kolejne dwa ćwiczenia będziemy wykonywać w pozycji leżącej. Pierwsze w leżeniu na boku, tam gdzie moja ręka uszkodzona, tam gdzie moja ręka chora będzie, znajdo-, znaj-, będzie znajdować się na zewnętrznej stronie. Pod między łokieć a bok mojego ciała podkładam jakiś ręcznik czy jakiś inny miękki materiał, który ustawi mój, moje ramię w delikatnym odwiedzeniu. Po co takie ustawienie? Delikatne odwiedzenie zapewnia bardziej izolowaną pracę mięśni stożka rotatorów. W rękę chwytam jakiś ciężar. Oczywiście na początku nie musi to być duży ciężar. Może to być butelka półlitrowa z wodą, jakiś ciężar tak naprawdę do kilograma, mniej więcej. Ustawiam się wygodnie, stabilnie i ruch, który wykonuję, to jest wykonanie pełnej, bezbolesnej rotacji zewnętrznej i powrót do pozycji wyjściowej. Wykonuję pełną rotację zewnętrzną i powrót do pozycji wyjściowej. Tutaj na co muszę zwrócić uwagę, to oprócz oczywiście kontroli tego, aby nie wykonywać tego ćwiczenia w jakimś mocnym bólu. Oczywiście możemy czasem wchodzić w ból, ale to już jest jakby, jakby indywidualna cecha każdego pacjenta, indywidualna cecha każdego, każdej kontuzji. Tutaj nie możemy tego generalizować, ale chcemy wykonać ruch rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym, a nie na przykład dokładać gdzieś rotacji tułowia. Jeśli będziemy mieć mało siły w tym ruchu, ciężar będzie duży, to może, to może się pojawić jakieś kompensowanie tego ruchu właśnie przez pracę tułowia. Tutaj chcemy się skupić tylko na stawie ramiennym, aby ten ruch odbywał się tutaj. Jeśli ten ruch dobrze wyizolujemy, to nawet nieduży ciężar będzie wykonywał, będzie może szybko, dość szybko spowodować zmęczenie. Skupiamy się na tym obszarze, nie dokładamy innych elementów. Do wykonania kolejnego zadania kładę się na plecach, mogę mieć pod głowę delikatną poduszkę i ruch, który będę wykonywał, jest następujący. Ustawiam moją rękę skierowaną do góry, tak jakby dłoń była skierowana do sufitu i wykonuję następujący ruch. Tak jakbym chciał sięgnąć moim ramię-, moją ręką jak najwyżej. Powoduje to nieco wysunięcie łopatki do przodu. Jest to jak najbardziej pożądany w tym wypadku ruch, a ten ruch będzie nam aktywował tak zwany mięsień zębaty przedni, który ma duże znaczenie, jeśli chodzi o stabilizację łopatki. W przypadku uszkodzenia stożka rotatorów często pracuje w nieprawidłowy sposób, często, że może być po prostu osłabiony. Wykonujemy taki ruch i powoli wracamy na miejsce. Oczywiście ja teraz wykonuję ten ruch bez obciążenia, ale po pierwszych kilku dniach możemy spokojnie chwycić w dłoń jakiś ciężarek kilogramowy, dwukilogramowy, wtedy wykonywać tą samą liczbę powtórzeń już z obciążeniem. Bardzo ważne jest to, żeby znowu nie rotować tułowia, nie podpierać się gdzieś drugą ręką, nie wspomagać tego ruchu jakimiś innymi częściami ciała. Chcemy wykonać ten ruch poprzez wysunięcie ramienia do przodu i opuszczanie zawsze, żeby było w tym samym tempie, a nawet trochę wolniej niż unoszenie ręki. Do kolejnego zadania będziemy potrzebować ścianę. Stajemy sobie przy tej ścianie, oczywiście w zależności od stopnia tego, jaki zakres jesteśmy w stanie osiągnąć w stawach ramiennych. Stajemy sobie albo dalej od ściany, jeśli mamy ten zakres mniejszy, albo bliżej, jeśli możemy osiągnąć nieco większy zakres. Ja stanę w takiej formie pośredniej, moje ręce ustawiam w takim delikatnym odwiedzeniu. Kciuki są, dłonie są ustawione tak, że kciuki są skierowane w moją stronę. Staram się utrzymać prostą postawę, szczególnie zwracam uwagę, aby moja głowa nie uciekała znacząco do przodu. I ruch, który wykonuję, to przesuwanie niczym po szynach moich rąk do góry i powoli powrót do pozycji wyjściowej. Oczywiście ruch wykonuję w pełnym możliwym zakresie ruchu do uczucia wyraźnego rozciągania albo do wejścia w jakiś delikatny ból.
Oczywiście mogę tutaj wykonać takie delikatne pogłębienie tego ruchu. Jeśli wejdę wysoko, mogę spróbować się pochylić jeszcze bardziej do przodu, aby zintensyfikować uczucie rozciągania w tym obszarze. Ważne, abyśmy ruch wykonywali płynnie w obie strony. To ćwiczenie jest także dobre do kontroli tego, jaki mamy zakres ruchu, ponieważ jeśli stoimy prosto, będziemy mogli wyraźnie obserwować, obserwować, jak daleko brakuje jednej, jednej ręce do drugiej, jeśli chodzi o zakres ruchu. I do wykonania ostatniego ćwiczenia będziemy potrzebować albo taką zwykłą płaską taśmę, albo może być to taka taśma do ćwiczeń typu Power Band. Ćwiczenie będzie polegać na tym, że stoimy sobie w takiej skorygowanej postawie. Leciutko ściągamy łopatki, podobnie jak w naszym drugim ćwiczeniu. I teraz będę wykonywać rotację zewnętrzną w mojej jednej ręce i wracać do pozycji wyjściowej. Druga ręka jest utrzymywana w takiej niezmienionej postawie. Czyli mamy tutaj jakby dwie rzeczy, które dzieją się jednocześnie. W moim wypadku prawa ręka wykonuje skurcz koncentryczny i ekscentryczny, natomiast lewa ręka pracuje izometrycznie, co daje nam dość dużą wszechstronność, jeśli chodzi o wykorzystanie tego ćwiczenia. Staramy się, aby zakres rotacji zewnętrznej tutaj był maksymalny, w maksymalnym możliwym zakresie, aby nasza głowa nie wsuwała się do przodu, podobnie zresztą jak w poprzednich ćwiczeniach. Tutaj oczywiście warto, jeśli stan naszego stawu ramiennego na to pozwala, abyśmy to zadanie wykonywali na obie strony. Jeśli na przykład jesteśmy w jakimś ostrym stanie i wykonanie rotacji zewnętrznej jest bolesne, możemy skupić się wtedy tylko na pracy izometrycznej, czyli jeśli przykładowo moja lewa ręka będzie chora, to wykonuje ona tylko skurcz izometryczny, czyli po prostu tylko utrzymuje taśmę, natomiast prawa ręka wykonuje ćwiczenie w pełnym zakresie. Jak długo, jak dużo powtórzeń powinniśmy wykonać? Oczywiście jest to zależne od tego, w jakim jesteśmy stanie, ale warto zacząć od trzech, trzech serii, a w każdej serii dwadzieścia powtórzeń na każdą stronę, na każdą rękę. Pamiętajcie, że na początku nie powinniśmy doprowadzać się do jakiegoś mocnego bólu, podrażnienia. Możemy czuć zmęczenie, ale ból zawsze dla nas może być pewnego rodzaju ostrzeżeniem, czy przypadkiem nie idziemy o krok za daleko. Tyle w tym materiale. Dobrych ćwiczeń, do usłyszenia, do zobaczenia.